W tym roku realizowany jest ostatni etap dużego remontu związanego z naszą szkołą. Po okresie budowy, rozbudowy związanej z salą gimnastyczną, z budynkiem dydaktycznym, gdzie został wymieniony dach, okna, system ogrzewania, dobudowana część socjalna do sali gimnastycznej. W tym momencie, w tym roku właśnie realizowany jest ten duży ostatni etap, czyli budowa kompleksu lekkoatletycznego przy naszej szkole. I jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ do tej pory mieliśmy bardzo stary, taki asfaltowy tylko plac, natomiast w tej chwili będzie to kompleks boisk, profesjonalna bieżnia i skocznia oraz elementy takie siłowni na świeżym powietrzu, złożone z kilku urządzeń. Cieszymy się, ponieważ prace przebiegają bardzo sprawnie. Co prawda, gdyby pogoda była lepsza i dwa razy nam śnieg nie posypał, to podejrzewam, że już wykonawca prawie by kończył. Czekamy na dobrą pogodę, żeby można było te elementy, które są wybetonowane, pokryć właściwą nawierzchnią i wtedy młodzież będzie mogła już rozpocząć zajęcia na świeżym powietrzu. Prace przewidziane są do końca maja. Także jeszcze w czerwcu będziemy mogli z tych obiektów tutaj, tych elementów korzystać.
Ale też zyskał teren przy szkole, powstał nowy parking.
Tak, to jest też bardzo wygodne dla gości odwiedzających naszą szkołę, bo rzeczywiście oprócz tego, że nauczyciele czy uczniowie parkują, to często wizytujące nas osoby musiały później tam po błocie troszeczkę brnąć. W tej chwili jest to już bardzo profesjonalne i także jeszcze jeden element, o którym nie wspomniałam, nie zauważyliśmy, ścieżka, która prowadzi z budynku głównego do auli, jest również nowa. Do tej pory były to płyty, które tak troszeczkę czasami nie najlepiej się zachowywały i były pokruszone. W tej chwili jest to bardzo, bardzo profesjonalne.
Ma pani kolejne plany remontowe?
Już niewiele. Została nam tylko sprawa podłogi na pierwszym piętrze korytarza i drobne prace przy odświeżeniu parkietu w niektórych klasach. I jeszcze jeden taki mały element, naprawa elementów tynków, które są na, w zewnętrznej części szkoły.
Teraz tylko brakuje uczniów.
Nie narzekamy bardzo, ale faktem jest, że liczymy, że w przyszłym roku, ze względu właśnie na ten nowy kompleks sportowy, chętniej uczniowie do naszej szkoły trafią, bo wiemy, że od kilku lat właśnie dopytywali, kiedy będą fajne boiska. Jesteśmy ostatnią szkołą, która dostaje ten kompleks, ale dzięki temu mamy najnowszy. Będziemy mieć najnowszy. I cieszymy się, bo Poza tym, że młodzież nastawiała się właśnie na boiska, to nawiązaliśmy również współpracę z Fundacją Amazon, która dostarczyła do szkoły, Państwo pamiętacie, też mieliśmy z tego relację, dostarczyła do szkoły Kindleje, literaturę po angielsku i w nowym roku, wykorzystując to, co uzyskaliśmy również, będziemy otwierać dwujęzyczną klasę z angielskim językiem wykładowym na części przedmiotów.